Jakiekolwiek trudności związane z pozyskiwaniem funduszy unijnych, czy potencjalne straty, które mogłyby się z tym wiązać, gdyby ta sytuacja trwała, leżą po stronie wyłącznie tych, którzy donoszą na Polskę za granicą, kłamią na temat Polski i takim politycznym genem targowicy próbują zaszkodzić własnemu państwu, bo nie potraficie wygrać wyborów w Polsce. I, <clears throat> i, i przechodząc do samej treści poprawek, ja naprawdę więdną uszy, kiedy słyszę o tym, że propozycja Senatu ma przywrócić porządek konstytucyjny. Te propozycje Senatu, one demolują konstytucję. Konstytucja, konstytucja zakłada, że sędziowie są nieusuwalni. Państwo ustawą usuwacie sędziów. Zasada trójpodziału władzy polega na tym, że sprawy sądowe przed sądami w indywidualnych sprawach rozpoznają sądy, a wy ustawą unieważniacie wyroki. Jeszcze w Ministerstwie Sprawiedliwości sprawdziliśmy, czy jest taki precedens na świecie. Czy jest taki precedens na świecie, że mocą ustawy unieważniono wyroki? Podawaliśmy podczas prac panią minister Paprocką kwestię P R L u, że nawet wówczas takich, po osiemdziesiątym dziewiątym roku takich zmian nie wprowadzono, ale sprawdziliśmy, jak było w Niemczech po trzeciej Rzeszy. W dziewięćdziesiątym ósmym roku przyjęto ustawę, która stwierdzała nieważność, znaczy zakładała uchylenie wyroków skazujących wydanych po trzydziestego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku. I nawet w tej ustawie niemieckiej, która po kilkudziesięciu latach próbowała rozliczyć sądownictwo niemieckie z czasów trzeciej Rzeszy, bo to jest z lat dziewięćdziesiątych ustawa, zakładano, że żeby stwierdzić nieważność jakiegoś wyroku sądu niemieckiego trzeciej Rzeszy, trzeba było zawnioskować i spełnić konkretne przesłanki. A państwo zakładacie, że w wolnym polskim państwie ustawodawca będzie uchylał wyroki Izby Dyscyplinarnej jakiego, jakiego państwa? Gorszego trzeciej Rzeszy? Wy naprawdę oczadziliście niektórzy państwo w tej swojej nienawiści do wyników, wyników demokratycznych wyborów. Ale bardzo, bardzo takie, takie przepisy,
Pan minister cierpliwie państwa wysłuchał i ma prawo się wypowiedzieć.
do czego, do czego porównujecie państwo, jakie przepisy tworzycie? Tworzycie przepisy, których nawet Niemcy po trzeciej Rzeszy nie stworzyli w swoim państwie. To sobie pomyślcie, co wy do czego próbujecie porównać. Ale też jest kilka fałszy dotyczących tego, że te demolujące konstytucję zmiany de facto przywdziania się przez polityków opozycji w sędziów i tych, którzy i de facto ustrojodawców, że będą decydować ustawami, co jest konstytucją, kto jest sędzią indywidualnie, ma jeszcze jeden wymiar, bo od początku debaty nad tą ustawą rozmawiamy o tym, że ta ustawa ma podnieść zaufanie między Polską a Unią Europejską i w swego rodzaju przynieść kompromis. O ile Solidarna Polska, jak Państwo wiecie, ma dosyć chłodny stosunek do dawania wiary zapewnieniom Komisji Europejskiej, bo jesteśmy bezprawnie szantażowani właśnie z namowy polskiej opozycji, to jednak pragnę odwołać się do konkretnych faktów, bo tutaj padła kwestia kamieni milowych. No chyba państwo tych kamieni milowych nie czytaliście, bo od, po, po, pomiędzy naszymi poprzednimi pracami one nie były znane, dzisiaj są znane. I państwo nie zajrzeliście do tej lektury, bo w kamieniach milowych w sprawie, o której państwo mówicie, czego dotyczą poprawki Senatu, jasno jest wskazane, że żaden, każdy wyrok Izby Dyscyplinarnej jest ważny. Każdy sędzia w związku z tym e, Sądu Najwyższego orzekający w Izbie Dyscyplinarnej jest sędzią. Dlaczegoż to? Ponieważ kamień milowy dotyczący e, dotychczasowych wyroków Izby Dyscyplinarnej zakłada wyłącznie przyznania prawa sędziom, wobec których Izba orzekała, do wnioskowania o wznowienie, o weryfikację orzeczenia, taką skargę nadzwyczajną dla tych sędziów. To co to oznacza, szanowni państwo? Każdy prawnik to doskonale rozumie. I co, te, co te, takie zapisy kamieni milowych oznaczają? Dla Komisji Europejskiej. Dopóki sędzia nie złoży wniosku, a wyrok nie zostanie zweryfikowany, to on jest ważny. Sędziowie, którzy w związku z tym, jeśli wyrok jest ważny, do momentu, w którym nie zostanie podważony, to oczywistym jest, że nawet gdyby został podważony, to wyrok wydał sędzia, bo tylko sędzia może wydać wyrok. I państwo tak podstawowych zasad logiki nie rozumiecie. I ja rozumiem, że wy chcielibyście dalej demolować porządek prawny w Polsce, ale nawet państwa rozumowania Komisja Europejska nie przyjęła, bo gdyby przyjęła, wprost oświadczyłaby, że stawia się ponad, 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 że stawia władzę wykonawczą w Unii Europejskiej ponad władzę ustawodawczą, ponad władzę sądowniczą. I w związku z tym jasnym jest, że to, do czego dąży Senat, jest nie tylko pogwałceniem konstytucji, ale również jest dążeniem do tego, żeby spór wokół sądownictwa, również spór z Unią Europejską się pogłębiał. Dlaczegoż to? Ponieważ te państwa <laughs> propozycje, wy tak tę Unię kochacie i wszystko, co robi Komisja Europejska, przyjmujecie bez dyskusji, to przecież polski rząd, wnioskując o K P, wypłatę z K P O na podstawie tej umowy, niezależnie co również ja o niej sądzę, to ten kamień milowy nie zostałby spełniony. Ponieważ jeśli kamień milowy mówi o prawie sędziego do wnioskowania o weryfikację orzeczenia, to nie jest chyba wyrzucenia sędziego z urzędu, który wydał to orzeczenie, jak również mocą ustawy przywrócenia tego sędziego. Bo Komisja Europejska nie wskazuje w tym kamieniu milowym, że konkretne wyroki są złe lub dobre. Wskazuje tylko, że należałoby dać sędziom prawo do ich weryfikacji. To jest zasadnicza różnica i państwo tego nie dostrzegając narażacie na Polskę na to, że w przyszłości może tych, tak przewrotnie, że mów, naprawdę mówiąc przewrotnie, te propozycje senackie prowadzą do tego, że tych pieniędzy, które tak tutaj e, wskazujecie, że musimy robić wszystko, by je uzyskać, to my ich nie dostaniemy, bo, bo my byśmy nie przestrzegali umowy, którą rząd niejako zawarł. I jestem zbulwersowany tym, że w państwo nie potraficie uszanować polskiej konstytucji, nie potraficie uszanować porządku, równowagi między władzami. I wszystkie te zarzuty, które od lat kierujecie wobec reform sądownictwa, tymi poprawkami dowodzicie, że wy do potęgi właśnie te zarzuty sami spełniacie.